Dzisiaj gramy znowu FNF-a. I teraz zagramy story moda. Ale zagramy sobie cały week z żołnierzykiem. Cały week siódmy. Na normalu zagrajmy. Zagramy cały week siódmy. I jak coś, to dopiero ze świąt przyjechałem, bo ja u babci miałem święta. Więc jak coś, to rozgrzany, to ja za bardzo nie jestem. Ale dobra, oglądamy. Po prostu nie słuchajcie, co on mówi, bo on nas obraża, więc no, dobra. Trzeba się skupić. Ale kocham jego głos. Dam wam się wsłuchać. Nie będę się odzywał. Kurde. Nienawidzę takich strzałów. Dobra, miałem się zamknąć, okej. No kurde, ej, nie mogłem strzelić. No laga. Miałem, ale chyba nic nie zrobiłem. Dobra, przeżyliśmy tą piosenkę. Walka ze żołnierzykiem.
<laughs> Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears
Dobra. Ty, nasza dziewczyna płacze, widzicie?
Ah.
Nie, płacz, koleżanko, my cię uratujemy tutaj moim rapem. Dobra, lecimy, trzeba ją uratować. Kurde, nikt nie będzie do mojej dziewczyny strzelał. Dobra, lecimy. O, dobra, już przegiął pałę. Dawaj, kozaczku. Teraz, kurde, patrzę na wszystkie strzałki. No dobra, dobra, leci. Tylko muszę się zamknąć. Nie będzie do dziewczyny, kurde, dziewczynę zabiera moją. O kurde, to będzie ciężkie.
Kurde. Najważniejsze, że wygrywamy z nim. Z tym kozaczkiem. Kurde, laga. Pożałują tego żołnierzyki za to, że zadzierają z moją dziewczyną. Chłopcy, pożałujecie. Ja tu rapuję, ale za chwilę, kurde, zginiecie normalnie. Tak, kurde, tak was rozwalę za chwilę. Normalnie umrzecie. Dawaj, kozaczku. O, dawaj. Kurde, ale ten żołnierzyk taki słabiutki głos ma. W pierwszym miał lepszej. Ja to jeszcze mogę, bo ja tutaj dzieckiem jestem. Ogólnie rolę mam tutaj w FNF-ie dziecka. On to jest już żołnierz, nie? On nie powinien mieć takiego pi, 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 pi dźwięku. No kurde, obrażałem go i teraz się odpalił. Dobra, no i co, kozaczku? Dobra, teraz po tej muzyce bijecie, bijecie. Obrażałeś mnie, już w sumie widzieliście, obrażał mnie, nie?
God effing
O, dobra, no, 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 teraz cię, walę cię. Walę ciebie i tych twoich żołnierzyków, którzy do mojej dziewczyny strzelają. Dziewczyna jest demonem, więc ona też może się obronić. Dobra, nie obrażaj nas.
Here.
No, o, dawaj dziewczyno. Mówię, o piko. O, ho, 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 ho. Jak coś to jest ketchup. To jest ketchup, nie?
Little friend.
Po prostu te żołnierze są z ketchupu zrobieni, nie? To jest ketchup, ale mówiłem, rozwalę nas. O, jak trzyma tą laseczkę. Dobra, trzeba się popisać. No to się popisałem. Piko nam pomoże. Dobra, teraz na serio, trzeba się popisać przy laseczce. O kurde! Dobra. Trzeba się popisać trochę. Nienawidzę takich strzelek. Ej, ale mi się wydaje, że te piosenki są coraz trudniejsze, a mi coraz lepiej idzie. W pierwszej mi szło najgorzej, w tamtej trochę lepiej i teraz mi dobrze idzie. No sami zobaczcie. Bo widzicie, o kurde, to trzeba się przy dziewczynie popisać. Widzicie jaka lacha. Trzeba się popisać troszeczkę.
No, wreszcie nas pochwalił, że nam dobrze idzie. Wreszcie dziadyga nas pochwaliła. Very good, powiedział. Fajny jest Tankman, bo on ma dużo animacji i cutscenek. To tak jakby taki mod. Widzimy tutaj Pikacza naszego, Pico. Chodzi mi o niego. Kurde, powiadomienia mi przychodzą. Ja tu se rapuję z tym, z żołnierzykiem, a tu mi powiadomienia z Messengera przychodzą. Ja tu se napierdzielam w FNF-a, nie? A tu mi Messenger tu, kurde, przychodzi. Kurde, długo. To jest jeden z dłuższych odcinków. Pa, pa, jak Piko nawala. I jak coś, to jeszcze raz. YouTube to jest ketchup, nie? Dobra. No i dobra, 94%. No, widzicie? Popisaliśmy się, ona się cieszy. Kurde, jak się dziewczyna cieszy, to ja też się cieszę. No, zobaczcie tutaj. Elegancko. Dobra, to by było na tyle. A, reklama, zapomniałem neta włączyć. Dobra, no to to by było na tyle. Sorry, że widzicie, jak wychodzę, bo reklama się wyświetliła. Dobra, no i nara. Tylko tyle mogę powiedzieć. No, fajny odcineczek.